Zadanie 7, marzec 2022. Rozwiąż równanie sinus 3x równe 2 sinus x w zbiorze od 0 do pi, obustronnie domknięty zbiór, przedział. I teraz tak, jak się za to zabrać? No możemy na przykład sobie ten sinus 3x rozbić jako sinus alfa plus beta, czyli x plus 2x. Ewentualnie możemy zająć się różnicą sinusów i to teraz zrobimy. Czyli otrzymamy tak. Sinus 3x odjąć 2 sinus x równa się 0, czyli sinus 3x odjąć sinus x i odjąć jeszcze jeden sinus. Odjąć jeszcze jeden sinus. I teraz, jeżeli chodzi o tą różnicę, to zapiszmy sobie, że sinus alfa odjąć sinus beta to jest podwojony iloczyn połowy, inaczej kosinusa połowy sumy tych kątów i sinusa połowy różnicy tych kątów. No to teraz pytanie, jak to zapisać? To równa się 0 oczywiście. Jeżeli mamy coś takiego, no to tą pierwszą część zapiszmy jako 2 razy cosinus alfa plus beta, czyli 3x dodać x podzielone przez 2 i razy sinus 3x odjąć x podzielone przez 2, tam jest jeszcze minus sinus x równa się 0. Czyli 2 razy cosinus 3 dodać 1 to 4 podzielone przez 2 to 2x razy sinus 3 odjąć 1 to 2 przez 2 to x odjąć sinus x równa się 0. No i widać, że sinus x występuje w jednym i w drugim przypadku. Możemy wyciągnąć sinus x przed nawias i w nawiasie zostanie 2 cosinus 2x odjąć 1 i to się równa 0. I to się równa 0 i w takim przypadku sinus x będzie zerem dla x równego kpi. 2 cosinus 2x odjąć 1 będzie zerem dla 2 razy cosinus 2x równego 1, czyli dla kosinusa podwojonego kąta równego 1 drugiej. Pytanie, kiedy cosinus 2x jest równy 1 drugiej? Wtedy, kiedy 2x będzie równe pi trzecich plus 2kpi lub minus pi trzecich plus 2kpi. No i teraz może krótkie wyjaśnienie, dlaczego tak, a nie inaczej. Mamy 0, pi, 2pi. No i kosinus wygląda mniej więcej tak. No nie chodzi o dokładność, nie wiadomo jaką, tylko to, żeby rozumieć, jak to wygląda i skąd to się bierze. I w drugą stronę również tak to wygląda. Widać, że kosinus jest funkcją parzystą, dlatego wartość dla kąta inaczej. Dana wartość będzie dla kąta i dla minus kąta. Dla 30, dla 1 stopnia i minus 1, 2 i minus 2 i tak dalej. Więc jeżeli mamy wartość jakąś tutaj dla 30 stopni, czyli pi, dla 30 stopni, czyli pi szóstych, to będziemy mieli to samo dla minus pi szóstych. Dla 60, czyli pi trzecich, będzie to samo co dla minus pi trzecich, czyli dla minus 60. I teraz dlaczego nie kombinujemy, nie próbujemy tutaj tej wartości liczyć, tak, jeżeli mamy pi trzecich, czyli tej wartości nie próbujemy szukać tutaj. Dlatego, że ta wartość to jest dokładnie ta wartość, ale przesunięta o 2pi w jedną bądź w drugą stronę, w zależności od której wartości wychodzimy. Więc łatwiej jest po prostu policzyć tak, pi trzecich, no to minus pi trzecich, a jak będę chciał się znaleźć w przedziale od 0 do 2pi, to po prostu te 2pi dodam. Ok, ale wracając do naszego zadania, nas nie interesuje pi trzecich czy minus pi trzecich dla 2x, tylko wartość dla x. A dla x to będzie pi szóstych dodać kpi, ewentualnie minus pi szóstych dodać kpi. Pamiętamy, że k jest liczbą całkowitą. No i teraz pytanie, czy był tu jakiś przedział? Tak, mieliśmy przedział od 0 do pi. No to pytanie brzmi, jak od 0 to do pi, to skąd ja wiem, jakie to będą te wartości? Jeżeli x jest równy kpi dla tego naszego sinusa, no to dla k równego 0 będziemy mieli x równe 0. Dla k równego 1 x będzie równe pi. Dalej tutaj od 0 do pi, no to możemy powiedzieć, że dla k równego 0 będziemy mieli x równe pi szóstych. Jak k będzie równe 1, to wykraczamy poza pi, więc odpada.
Tutaj dla k równego 0 będziemy mieli x równe minus pi szóstych, ale to nas nie interesuje, bo to jest poniżej zera. No to dla k równego 1 otrzymamy 5pi szóstych, co już jest wynikiem. Czyli mamy rozwiązania pierwsze, drugie, trzecie, czyli cztery rozwiązania. I tak wygląda kompletne rozwiązanie tego zadania.